W dzisiejszym programie przywiązanie do tradycji łączą z nowoczesnym sprzętem bojowym i pasją. Żołnierze 17. Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej doskonalą swoje umiejętności na trzech poligonach jednocześnie w czasie zimowej szkoły ognia. Polska armia zwiększa zdolności obrony wybrzeża. W skład naszej marynarki wojennej wejdzie drugi nadbrzeżny dywizjon rakietowy. Polska armia zwiększa swój nadmorski bojowy potencjał. W grudniu 2014 roku w Warszawie, w obecności wicepremiera, ministra obrony Tomasza Siemoniaka, podpisano wartą około 800 milionów złotych umowę na dostawę drugiego nadbrzeżnego dywizjonu rakietowego dla marynarki wojennej.
Szanowni Państwo, Polska musi być bezpieczna od strony Bałtyku, stąd dobre decyzje podjęte przed laty o Nadbrzeżnym Dywizjonie Rakietowym i stąd tegoroczne decyzje o utworzeniu morskiej jednostki rakietowej i rozszerzeniu zakresu jej działania i dzisiejsza umowa. Do czegoś ten system można porównać, to do takiej rakietowej bokserskiej gardy, bo jednocześnie on broni, ale jest w stanie zaatakować tych, którzy chcieliby zaatakować Polskę od strony wybrzeża. Cieszę się bardzo, że do polskiego wojska trafia tak nowoczesny system. Cieszę się bardzo, że dzieje się to w ramach tak dobrej współpracy także naszego przemysłu i naszych ośrodków naukowych z partnerami norweskimi.
Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że w realizacji tego programu, czyli pozyskania zdolności rakietowych dla marynarki wojennej, swój duży udział miał polski przemysł. Jak przyznał to prezes Kongsberga, 40% udziału przemysłowego w tym projekcie to udział polski. Więc zaczynając od samochodów, od systemów, cały system kierowania ogniem jest polski. I ten system, to wszystko, co służy do wystrzeliwania tych rakiet i co może być wspólne dla całej nowo utworzonej morskiej jednostki rakietowej, będziemy wykorzystywali dla tych nowych pozyskiwanych rakiet.
This contract is not only a testimony to the well-developed Polish-Norwegian cooperation in the defense sector, but also a proof of the leading position of NSM and of Kongsberg as a reliable partner and supplier.
Zawarcie tej umowy to nie tylko świadectwo szeroko rozwiniętej polsko-norweskiej współpracy w zakresie przemysłu obronnego, ale również dowód na silną pozycję NSM i Kongsberga jako solidnego partnera i dostawcy sprzętu. Równie ważny jest podpisany dzisiaj kontrakt offsetowy dotyczący utworzenia w Wojskowych Zakładach Elektronicznych w Zielonce Centrum Serwisowania Elementów Nadbrzeżnego Dywizjonu Rakietowego.
Equally important is the contract that will also be signed today, the offset contract for the NSM Level 1 Maintenance Center in Zielonka, which hopefully is just the beginning of a new era.
Mamy nadzieję, że jest to początek nowej ery naszej współpracy. Nowo powstały dywizjon wejdzie w skład morskiej jednostki rakietowej stacjonującej w Siemirowicach w okolicach Trójmiasta. Wzmocni w ten sposób dywizjon rakietowy, który już znajduje się na wyposażeniu tej jednostki.
Na pewno jest to dla marynarki wojennej, ale zarazem i dla sił zbrojnych potężny skok technologiczny. Jest to najnowszego typu uzbrojenie, pociski rakietowe o zasięgu do 200 km, które w znacznym stopniu pokrywają obszar Bałtyku i strefy obrony marynarki wojennej, za którą my jesteśmy odpowiedzialni. Ale nie można również mówić tu wyłącznie o marynarce, ponieważ morska operacja obronna będzie prowadzona razem z wojskami lądowymi, siłami powietrznymi. W ten system wpięty będzie właśnie nadbrzeżny dywizjon, a właściwie już dwa, zgodnie z podpisaną w dniu 19 grudnia umową z firmą Kongsberg na zakup drugiego dywizjonu umową. I dzięki tym dwóm jednostkom będziemy mogli przykryć całe nasze wybrzeże i realizować zadanie zgodnie z naszym przeznaczeniem.
Drugi nadbrzeżny dywizjon rakietowy zostanie wyposażony łącznie w 23 pojazdy. Będą to m.in. wozy dowodzenia i kierowania środkami walki, wyrzutnie rakietowe oraz mobilne centra łączności. Jego zasadniczym uzbrojeniem będą przeciwokrętowe pociski rakietowe Naval Strike Missile. Dzięki współpracy z bezzałogowymi systemami latającymi zasięg tych produkowanych w Norwegii pocisków wynosi nawet 200 km.
Jeżeli chodzi o rakiety, to jest produkt norweskiej firmy Kongsberg i w związku z realizacją takiego programu mamy obowiązek stosowania offsetu, czy stosujemy offset, czyli w ramach offsetu pozyskujemy technologię dla polskiego przemysłu. Od pewnego już czasu stosujemy zasadę, że offset, czyli te technologie, które są związane z pozyskiwaniem przez nas uzbrojenia od podmiotów zagranicznych, muszą trafiać do polskiego przemysłu obronnego. Mało tego, muszą być związane z tym projektem, który realizujemy. I w związku z tym my chcemy realizować taką podstawową zasadę, że jak pozyskujemy sprzęt od dostawcy zagranicznego, to chcemy mieć własne krajowe zdolności do utrzymania tego sprzętu w sprawności w podziale bojowym.
I am very happy that our partners from Polish companies PGZ, Radvar, Jelcz, Transmit, WZE and others are always supportive and working very well together with us.
Jestem niezmiernie szczęśliwy, że nasi współpracownicy z polskich przedsiębiorstw, takich jak PGZ, PIT-Radwar, Jelcz, Transmit, WZE i inne, są dla nas niezwykle ważnym wsparciem.
Thank you very much for that.
Polish companies and Kongsberg have taken a missile from Norway, a radar, communication equipment, electronics from Poland, and together we have made the world's most modern coastal artillery system.
Bardzo za to dziękuję polskim firmom i Kongsbergowi. Wykorzystując norweski pocisk, polskie radary, sprzęt łączności i elektronikę, udało się wspólnie stworzyć najnowocześniejszy na świecie system obrony wybrzeża.
To jest dla nas, można powiedzieć, główne wyzwanie dla marynarzy, dla sił zbrojnych, ukompletowanie, zebranie odpowiednich specjalistów i skierowanie do służby w tej nowej jednostce. Jednakże nasze doświadczenia, trzyletnie już można powiedzieć, które żeśmy wynieśli z Nadbrzeżnego Dywizjonu Rakietowego, przekładane będą na nowo formowaną jednostkę. Dotychczas przy współpracy ze stroną norweską, co było ujęte w kontrakcie, odbyło się szereg szkoleń, także nasi oficerowie, podoficerowie i marynarze są naprawdę dobrze wyszkoloną kadrą i będą teraz dla nowych ludzi, których oczywiście zapraszamy do służby w Morskiej Jednostce Rakietowej i oczekujemy na nich poprzez wojskowe komendy uzupełnień, wojewódzkie sztaby wojskowe. Ta informacja jest w całej Polsce. Będziemy formowali tą jednostkę i kompletowali.
W 17. Brygadzie nie ma nudnych zajęć. Wszystkie są ciekawe.
17. Wielkopolska Brygada Zmechanizowana doskonali umiejętności w czasie zimowych ćwiczeń poligonowych w Żaganiu, Świętoszowie i Wędrzynie. Mimo lat służby i doświadczeń zdobytych na misjach zagranicznych, jej żołnierze przechodzą wszystkie szczeble szkolenia. Od ćwiczeń indywidualnych po tak trudne taktyczne wyzwania jak walka w terenie zurbanizowanym.
Panie generale, dowódca 15. Batalionowego Zgrupowania Taktycznego podpułkownik Borowczyk melduje na chwilę bieżącą w czwartym dniu wojny po wysadzeniu desantów przez przeciwnika wzdłuż wybrzeża Morskiego Bałtyku. Przeciwnik uzyskał powodzenie na kierunku Szczecin-Gorzów, wdzierając się na terytorium państwa na głębokość od 100 do 120 km. Panie generale, na chwilę bieżącą oceniam, iż przeciwnik będzie nacierał tutaj wzdłuż drogi i prawy skrajny wzdłuż ściany lasu. Zamierzam zatrzymać przeciwnika nie dalej niż ulica Akacjowa z zamiarem utrzymania głównych węzłów kolejowych.
Zamiar zatwierdzam. Proszę realizować.
W tym szkoleniu bierze udział około 1500 żołnierzy i około 250 jednostek sprzętu w ramach trzech batalionowych zgrupowań taktycznych. W sumie w dwóch ośrodkach szkolenia poligonowego, bo i na Wędrzynie, i ośrodku szkolenia poligonowego Wojsk Lądowych Żagań Świętoszów.
Postawa strzelecka leżąc, broń w położeniu przy obserwacji pola, skrzynka z amunicją leży przy żołnierzu. Na komendę naprzód, żołnierz łapie za skrzynkę, odczołgowuje się, po czym wstaje, wykonuje krótki skok. Około 20 metrów, zalega. Wstaje, wykonuje kolejny skok do rubieży zakończenia na wysokości białej chorągiewki. Tam żołnierz zalega, odczołgowuje się, postawa strzelecka leżąc, podnosi rękę, jest zakończenie ćwiczenia. Naprzód!
Wyszkolenie indywidualne tych żołnierzy rozpoczęło się już dawno temu. Jednak ciągły trening podtrzymuje zdolności żołnierzy do wykonywania zadań indywidualnych, do posługiwania się bronią, do sprostania wymogom walki.
Gotów! 20 sekund, 300. 20.03. Zmiana ćwiczących.
Mój tata zawsze mi pokazywał, że wojsko jest czymś niesamowitym, że służba dla ojczyzny jest jednym z takich ważniejszych wyborów człowieka.
19.68.
Nie jest tylko taka zwykła praca. Mundur się ma cały czas, a nie nosi się do 15:30 i nie należałoby o tym zapominać.
UKM, naprzód! Swoją celem. Przejrzeć broń.
Bycie dowódcą plutonu jest to niesamowite stanowisko ze względu na to, że zaczynamy od szkoły i musimy jednak zrobić bardzo duży krok naprzód, że dostajemy żołnierzy, którzy są z większym doświadczeniem niż my i musimy dowodzić, a zarazem czerpać jak najwięcej od nich, ich wiedzy, tym bardziej, że wielu z nich jest po misjach. Jest to stanowisko, które w momencie, kiedy człowiek dogra się, zgra się ze swoim plutonem, daje naprawdę bardzo dużo satysfakcji. Moja służba dopiero się zaczęła, jeżeli chodzi o służbę zawodową, ale mam nadzieję, że będzie szła do przodu i kiedyś zostanę dowódcą kompanii.
Ćwiczenia są tak skonstruowane, żebyśmy szkolili żołnierzy, przygotowali ich do walki. Czyli realne działanie przeciwnika jest odwzorowane na polu tarczowym. Jest to strzelanie w miejscu, podczas krótkich przystanków i w marszu. Czyli są wszystkie poruszone aspekty pola walki. Jeżeli żołnierze mają szansę doskonalić się, to jakby walczyli.
W ramach pierwszego batalionowego zgrupowania taktycznego szkoli się pierwsza bateria artylerii samobieżnej. Pogoda w sumie jest sprzyjająca do szkolenia, doskonalenia. Normy, które są, nie są trudne, wykonywane są na oceny dobre i bardzo dobre.
Szkolenie poligonowe ma to do siebie, że ono stanowi taki element konsolidacji, sumę ćwiczeń poprzednich, sumę wysiłku poszczególnych żołnierzy i przygotowuje do tego zbiorowego działania. Jest to wspaniała okazja, gdzie każdy żołnierz ma przekonać się do tego, czego się nauczył do tej pory, do czekających go nowych wyzwań kolejnego roku ćwiczeń.
Wydawałoby się wszystkim, że żołnierze, którzy 5, 6 czy 8 lat robią to samo co roku, mają doświadczenie misyjne, powinni wszystko umieć, wszystko potrafić. Otóż przyjeżdżając na szkolenie poligonowe, okazuje się, że tak nie jest. Pewne czynności, które się nie powtarza, których się nie doskonali, one zanikają wśród umiejętności tych żołnierzy. Dlatego trzeba je wciąż doskonalić. Kołowy transporter opancerzony Rosomak jest, jeśli chodzi o sprawy technologiczne, wojskowe, bardzo zaawansowanym sprzętem. Nie ma tego sprzętu dużo w brygadach, w batalionach w całej Polsce, w całej armii naszej. W związku z tym oczywiście jest to wielkie wyróżnienie i wywiera na nas taką presję również, żebyśmy jak najlepiej z niej korzystali. Więc musimy być zawodowcami w każdym obszarze naszej działalności, tak aby móc właśnie z tej technologii, z tej nowoczesności korzystać.
Zużycie! Iron kończy zużycie 100%. Naprzód!
Muszę powiedzieć i ocenić szóstą kompanię, przynajmniej na ocenę dobrą w tej chwili z tego, co widzę. Żołnierze potrafią wykonywać zadania postawione przez swoich dowódców na każdym szczeblu. Wszystkie czynności, które wykonywali, były wykonywane dobrze. Oczywiście są pewne mankamenty, ale o nich nie chciałbym mówić. Zwrócę uwagę na pewno to w swoim systemie dowodzenia, swoim podległym dowódcom.
Panowie, znajdujemy się na południowym skraju miejscowości Nowy Mur. Przeciwnik prawdopodobnie dnia dzisiejszego w godzinach popołudniowych będzie prowadził natarcie z kierunku południowego celem opanowania miejscowości Nowy Mur. Nasza kompania broni południowego skraju tejże miejscowości na lewo.
Kompania 10, na prawo kompania 9. Nasz pluton otrzymał zadanie bronić plutonowego punktu uporu na lewym skrzydle ugrupowania kompanii w oparciu o budynki 409 i 408. Pierwsza drużyna. Działać będziesz w oparciu o budynek numer 409. Tak jest. Wóz. Wóz w tym czasie znajduje się zamaskowany za budynkiem. Ma przygotowane stanowisko ogniowe i dopiero w momencie podejścia głównych pododdziałów walczących przeciwnika na sygnał laweta wjeżdża na główne stanowisko ogniowe i zwalcza przeciwnika w wyznaczonym sektorze. Jasne? Tak jest.
Teren zurbanizowany charakteryzuje się tym, że planowanie jest scentralizowane, a działanie zdecentralizowane. Zajęcia zostały zorganizowane w taki sposób, żeby jedna z kompanii zajęła rejon ześrodkowany i przeszła do obrony, kolejna w ramach podgrywki realizowała inne zajęcia z taktyki i realizowała natarcie na teren zurbanizowany.
Szczur tu, szczur 3, bosak, bosak, bosak.
Nie są to łatwe zajęcia, wymagają one dużo treningów wcześniej od żołnierzy, samodyscypliny. Postawił zadania dowódca kompanii, a realizować będą je dowódcy plutonów i nierzadko dowódcy drużyn. I na tym polega specyfika walki w terenie zurbanizowanym.
Tegoroczny zimowy poligon jest wyjątkowo istotny dla żołnierzy mojego plutonu, choć nie tylko dla żołnierzy kompanii i wszystkich pododdziałów batalionu, nie tylko ze względu na możliwość hartowania kondycji psychofizycznej żołnierzy i działania w trudnych warunkach zimowych, choć tutaj trzeba przyznać, aura w tym roku jest dla nas wyjątkowo przyjazna, ale dlatego, że jest dla nas ostatnim sprawdzianem przed marcową certyfikacją. Mamy możliwość zgrania się z resztą pododdziałów w ramach jednego organizmu batalionu, którego możliwości w ramach 15. Ugrupowania, taktycznego zgrupowania batalionowego będą sprawdzone już za 2 miesiące. W związku z tym szereg intensywnych zajęć.
Zarówno to szkolenie realizowane na poligonie Żagań, jak i również tutaj realizowane na poligonie Świętoszów pokazuje jedno: dobre wyszkolenie poszczególnych żołnierzy, dobre wyszkolenie plutonów, dobre wyszkolenie pododdziałów. Mnie jako dowódcę dywizji osobiście cieszy bardzo duże zaangażowanie żołnierzy i wysiłek wkładany w realizację tych zadań, które stawiają przed nimi przełożeni.
Żyjemy w czasach spokojnych, choć ostatnia sytuacja tutaj nam pokazuje, że musimy być w gotowości do działania w W każdym czasie, w każdym momencie, tym bardziej świadectwo właśnie to historyczne, dokonania naszych dziadków, pradziadków tutaj są wyjątkowo istotne. Każdy z nas zna przynajmniej pokrótce szlak bojowy i batalionów, i pułków, w których tradycje kawaleryjskie dzierżymy. I dla wielu z nich z pewnością są oni wzorem do naśladowania. Tamci żołnierze byli postawieni pod murem, bronili ojczyzny, to było dla nich najważniejsze. Trzeba pamiętać, że Polska dopiero co odzyskała niepodległość. To są ludzie, którzy jeszcze pamiętali kajdany niewoli. U nas już społeczeństwo żyje co najmniej od kilku dekad bez tego zagrożenia wojennego, ale widać, że byliby gotowi poświęcić wszystko dla obrony ojczyzny. Czuć, widać i jestem pewien, że nie byłoby z tym najmniejszego problemu.